Cześć, tutaj Jordan z bloga miej zdrowie kropka p l i dzisiaj zajmiemy się tematem przejmowania się opinią innych. Powiem Ci, czy warto się przejmować tą opinią, czy wręcz przeciwnie, może mieć ją totalnie gdzieś. Powiem Ci, jakie są moje doświadczenia, to przez co ja przez kilka lat przechodziłem, to w jakim ja teraz jestem jakby etapie rozwoju i pod koniec sam też wyciągniesz wnioski, czy warto się przejmować tą opinią, czy jednak mieć to tam, gdzie słońce nie dochodzi. Jednak oczywiście standardowo zanim Ci o tym powiem, to przypominam Ci o bezpłatnym kursie wideo. Odbierzesz go pod adresem miej zdrowie kropka p l łamane przez zapis. Wpisujesz w przeglądarkę miej zdrowie kropka p l łamane przez zapis, podasz maila i otrzymujesz automatycznie kurs. Jeżeli chodzi też o ten kanał, to przypominam Ci o łapce w górę i subskrypcji. Dzięki temu będę nagrywał dla Ciebie więcej materiałów. A teraz wróćmy do głównego tematu, czyli czy właśnie przejmować się tą opinią, czy jednak mieć to głęboko, głęboko gdzieś. I opowiem Ci o mojej historii zima-lato. O co chodzi? Gdy miałem szesnaście lat, to było na przełomie, właśnie gdy miałem piętnaście szesnaście lat, to bardzo kochałem, kiedy była zima. Dlaczego? Bo w zimę, wiadomo, się robi szybciej ciemno. A że ja dosyć miałem jeszcze niepoukładane w głowie wtedy, to lubiłem bardzo, gdy było ciemno, bo inni ludzie mnie nie widzieli, inni wtedy ludzie w moim mniemaniu nie oceniali mnie. Po prostu jak gdzieś tam przychodziłem obok, niby byłem, ale jednak mnie nie było. Z kolei nienawidziłem lata, bo bardzo krótko było ciemno, czyli tylko w nocy, cały dzień było jasno, przez co ludzie mnie widzieli, mogli o mnie coś złego pomyśleć i o matko, jak tutaj żyć, jak tutaj żyć. Więc jak widzisz, można nawet <laughs> mieć takie coś w głowie, ale oczywiście skutecznie to rozpracowałem. A teraz podam Ci te kilka, powiedzmy, argumentów, które przeważają, czy właśnie warto się tym przejmować. Pierwsza rzecz jest taka, że jeżeli Ty się przejmujesz opinią innych, to tym ludziom oddajesz kontrolę. Oddajesz kontrolę na takiej zasadzie, że jeżeli Ty na przykład się ładnie ubierzesz i nie myślisz o tym, czy według Ciebie jest to fajne ubranie, czy się dobrze w nim czujesz, tylko polegasz wyłącznie na tym, co powiedzą inni. Jeżeli ktoś Ci powie, że o, super ciuch, zajebisty, no to oczywiście poziom endorfin szykuje w, szy-, szybuje w górę, jesteś szczęśliwy. Natomiast jak, jeżeli ktoś Ci powie, że no w ogóle skąd Ty to wziąłeś, nie wiem, nie było męskich, yy, czy tam damskich, no to Ty zaczynasz wpadać, wpadasz w negatywny amok, w ogóle jak ktoś tak mógł tobie powiedzieć źle. Jeżeli się nie przejmujesz opinią, no to wiesz, że Ci się ten ciuch podoba, Ty się w nim dobrze czujesz, a to jeżeli ktoś go sklo-, skomplementuje dodatkowo, to jest dodatkowy plus, jeżeli komuś się nie podoba, cóż, jego sprawa. Dlatego pamiętaj, że jeżeli Ty się właśnie przejmujesz tym, kto, kto o tobie coś pomyśli, ktoś o tobie coś powie, to po prostu dajesz tym ludziom kontrolę i kropka.
Kolejna sprawa to feedback, a głupia krytyka. O co chodzi? Ja teraz nagrywam dla Ciebie ten film, wiem, że tam będą różne komentarze pod nim, jedne są pochlebne, drugie niekoniecznie. I teraz jeżeli ktoś mi napisze w komentarzu, no Jordan, ty to w ogóle pierdoły gadasz, weź się zajmij życiem czy coś w tym rodzaju, no to dla mnie to jest głupia krytyka, bo to nic nie wnosi, a po prostu to jakimś tam osobom mniej lub bardziej sfrustrowanym życiowo gdzieś tam ulży. Jeżeli ktoś mi napisze, Jordan, spoko wideo, podoba mi się to, co mówisz, natomiast mówisz trochę za szybko, albo mówisz trochę za wolno, ja bym to poprawił, to dla mnie to jest po prostu informacja zwrotna, że coś poprawię i tyle. I tak samo ty w życiu zrób tak, jeżeli ktoś ci coś mówi na zasadzie, okej, no daje ci pozytywną krytykę, taką konstruktywną, znaczy, że ty po tym wiesz, co robić, a nie daje ci głupią krytykę, że na przykład ty jesteś głupi, ty się niczego nie nauczysz i tak dalej, no to jest głupia krytyka. Ja sam pamiętam od, yy, powiedzmy, gdy ja byłem wychowywany, to byłem na, na takiej zasadzie właśnie wychowywany, że jeżeli czegoś na przykład nie potrafiłem w szkole się nauczyć, to byłem no, na różne sposoby krytykowany przez rodziców, że właśnie to zrobiłem źle, że już się niczego nie nauczę. A z perspektywy czasu wiem, że to bardzo podcina skrzydła i lepiej powiedzieć po prostu dziecku takiemu, że słuchaj, zrobiłeś to źle, następnym razem zrób tak i tak i tak i będzie okej. I takie dziecko wie, co ma zrobić, zamiast myślenia, ojejku, jestem głupi, niczego nie osiągnę. No bo to później dajesz podwaliny swojemu dziecku pod y, kolejne, że tak powiem, lata jego życia i od tego zależy od ciebie w zasadzie, czy on, ono będzie pewne siebie, czy raczej będzie, no, popychadłem. Kolejna rzecz to, czy jesteś chwalony. I zwróć uwagę na to właśnie, czy cię ludzie chwalą na takiej zasadzie, bo często jeżeli chcemy coś od kogoś, żeby coś robił więcej czegoś, na przykład rodzice nas chwalili, gdy dobrze... Dobra, poda- podam Ci mój przykład. Moja macocha zawsze mnie chwaliła za to, że jeżeli ja, jak ja ładnie umyłem łazienkę i wszystko błyszczało, to zawsze byłem tak pięknie chwalony, że ja to robię tak świetnie, że po prostu robię to najlepiej na świecie, że nawet ona tak nie potrafi robić. I z perspektywy <laughs> czasu wiem, że po prostu to chwalenie miało za zadanie nauczyć mnie tego, żebym ja tą łazienkę zawsze mył. I też właśnie zwracaj, za to ci, zwracaj uwagę, za co ci ludzie chwalą. Bo jeżeli ktoś cię chwali na przykład, że o fajnie, jesteś świetny, że mi te auto ciągle pożyczasz i tak dalej, no to po prostu ktoś chce cię, powiedzmy, sorry za słownictwo, ale wytresować. Ktoś chce po prostu wytresować, żebyś robił danej rzeczy więcej. No i tak to działa. Więc jeżeli cię ludzie chwalą, to zwróć uwagę, na co cię chwalą, dlaczego cię chwalą i czy przypadkiem nie chcą na ciebie po prostu wpłynąć. Kolejna rzecz to hejt. Była taka pani na polskim YouTube, zresztą dalej nagrywa, ma już sporo subskrybentów, ponad chyba trzysta albo pół miliona nawet.
trzysta tysięcy. Pani nagrywa filmy dosyć kontrowersyjne w swojej tematyce, bo rozmawia o relacjach damsko-męskich. Powiedzmy, że edukuje ludzi w, właśnie w sprawach yy, seksualnych, jak to robić, czego nie robić i tak dalej, i tak dalej. I kiedyś oglądałem z nią wywiad, mianowicie ktoś pytał się, czy, czy ty się w ogóle przejmujesz tym, że ktoś o tobie tak pisze, że masz całą masę hejtu na siebie, czy cię to jakoś zniechęca, jak otwierasz komputer i na to patrzysz. Ona tylko odpowiedziała, słuchaj, no ja otwieram komputer i te wszystkie hejty to są dla mnie tylko literki na ekranie, nic więcej. To mi nic nie robi. I jak ja to usłyszałem, to mi dało mocno do myślenia, że faktycznie okej, ludzie piszą, ale to tylko po prostu jakiś zlepek wyrazów, zlepek liter. I jeżeli ty chcesz, żeby to miało na ciebie wpływ, no to to będzie miało na ciebie wpływ. A jeżeli stwierdzisz, że okej, ktoś po prostu ma nudne życie i <laughs> zhejtowanie ciebie to jest jedna z jego tam, powiedzmy, życiowych rozrywek, no to po prostu to olejesz i tyle. Więc y, tak naprawdę wszystko zależy od twojego nastawienia, czy się będziesz przejmował tym hejtem, czy nie. Swoją drogą, ja uwielbiam, gdy mam hejt na swoich filmikach, ponieważ algorytmy Facebooka działają tak, że im więcej jest komentarzy pod danym filmem, Facebook te filmy po prostu wybija do góry. Uważa, że po prostu są ciekawe, bo ludzie je komentują. Więc ja też macham, akurat mnie nie widzisz, ale macham tobie, jeżeli hejtujesz moje filmy, bo pomagasz mi zarabiać pieniądze, pomagasz mi rozwijać ten kanał. Kolejna sprawa, historia z tango. Ostatnio przechadzałem się do domu, była godzina już dosyć wieczorna. Wiem, że był to chyba czwartek, więc kluby były pootwierane. A ja akurat mieszkam w swoim mieście obok dużego, fajnego klubu. I ja chodzę tak ubrany, że noszę białe spodnie. Miałem do pewnego czasu kolczyk w, w jednym uchu. Powiedzmy, że po prostu lubię się wyróżniać. Taką, taka moja fanaberia, każdy ma co innego. I dwóch panów, którzy szli, jeden z nich spojrzał na mnie i zapytał pip, pip, czy ja będę zaraz tańczył tango. Ja tylko na niego spojrzałem, powiedziałem mhm, tak. I poszedłem dalej w swoją drogę, w swoją stronę, bo uważam, że wchodzenie w polemikę z takimi idiotami, no bo jak widzisz kogoś obcego na ulicy, nie znasz go i po prostu mu coś wytykasz, dla mnie no to jest kretyńskie zachowanie. Więc ja stwierdziłem, że się tym nie będę przejmował, bo to bez sensu. Po prostu przytaknąłem, zgodziłem się, on tam jeszcze coś tam odburknął, ale miałem ciekawsze rzeczy, tak jak na przykład czytanie książki w domu, więc zamiast marnować czas na tego pana inteligentnego, wolałem poczytać książkę. Kolejna sprawa to badanie, a raczej eksperyment nazywający się efekt reflektora. Możesz go sobie wygooglować na spokojnie. Mi on bardzo pozmieniał w życiu. Wyczytałem o nim w jednej właśnie z książek od rozwoju osobistego. Na czym ten efekt polega?
Polega on na tym, w dużym skrócie, bo nie będę Ci po prostu całego eksperymentu przytaczał. Była sobie sala gimnastyczna, na której uczniowie pisali testy i jednemu uczniowi z premedytacją kazano przyjść piętnaście minut po rozpoczęciu egzaminu, kiedy cała sala była pełna. Plus do tego kazali mu ubrać koszulkę z wizerunkiem akurat postaci, która nie była w tym, w tych czasach bardzo, no powiedzmy, że ludzie się z niej naśmiewali mocno. I taka osoba miała swój stolik w ostatnim rzędzie, więc musiała przejść przez całą salę gimnastyczną, gdzie uczniowie pisali właśnie te egzaminy, przejść przez oczy około trzystu osób, zanim do-, dotrze do swojego miejsca. I na końcu eksperymentu robili ankiety i pytali się osoby właśnie, którą, no tego pana z tym wizerunkiem w tej koszulce, jak myśli, ile procent osób zwróciło na niego uwagę, ile osób się z niego śmiało i tak dalej, i tak dalej. I to samo pytanie zadali osobom, które siedziały w tej sali, które widziały tą osobę, która wchodziła później. I wyniki były bardzo różne, bo pan, który miał tą koszulkę, nie pamiętam dokładnie liczb, ale coś pomiędzy wskazał osiemdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt procent, albo nawet więcej, że tyle osób na niego spojrzało. A chcesz wiedzieć, ile osób faktycznie spojrzało na niego według ankiety tych osób, które faktycznie tam siedziały? Wiem, że to było od dwóch do czterech procent. I tak naprawdę ten eksperyment jakby może Ci zobrazować, że idziesz ulicą, wywalisz się na chodniku, jeżeli idzie tym chodnikiem sto osób, no to może trzy cztery osoby zwrócą na Ciebie uwagę. Reszta ma swoje życie, oni dużo w głowach swoich siedzą, połowa na smartfonach, ludzie myślą, co dzisiaj na obiad zjedzą, co będą robili, nie wiem, w weekend, gdzie pojadą. Tak naprawdę każdy człowiek interesuje się najbardziej samym sobą, więc jeżeli zdarzy Ci się jakaś kiedyś gafa na ulicy, że na przykład o ten przysłowiowy chodnik się potkniesz, to się nic nie stanie, ponieważ ludzie żyją swoim życiem i ten eksperyment też to dobitnie wyjaśnił. Kolejna sprawa, jakie to ma znaczenie i o co chodzi? Takie pytanie zadawaj sobie non-stop, kiedy właśnie będziesz czuł, że no, przejmujesz się tą opinią. Przykładowo kupisz sobie właśnie, nie wiem, tutaj do dziewczyn, kupujesz sobie nową sukienkę, jest świetna, wychodzisz z centrum handlowego, idą na przykład jakieś panie, które są z kolei, nie wiem, ubrane w dres, zobaczą ciebie, że ładnie wyglądasz, będą zazdrosne, coś ci tam powiedzą i tobie to będzie cały dzień się w głowie myliło, co one powiedziały, ta cała scena, będziesz myślała, co mogłaś im sama odpowiedzieć. Masa niepotrzebne, niepotrzebnie straconego czasu. Zresztą wiesz, jak się czujesz, kiedy myślisz o kim, o takich sytuacjach. To ci podcina skrzydła, źle się czujesz. No nie fajnie. Więc zadawaj sobie po prostu pytanie, jakie to ma znaczenie, że będę się tym przejmować? I tyle. I zobaczysz, że twój umysł będzie ci zaraz Dawał całą masę odpowiedzi po prostu, że no, no żadne, no. I takie myślenie i nie nakarmi twojej rodziny, i takie myślenie nie sprawi, że będziesz się czuł lepiej, czuła lepiej, no po prostu zobaczysz, że to jest niczego nie warte. Kolejna sprawa jest taka, że ty nie jesteś banknotem pięciuset złotowym i też się nie będziesz podobał każdemu. Są ludzie, którzy spojrzą na ciebie i już z pierwszych sekund przebywania z tobą i po prostu cię nie polubią. I to nie jest tak, że ty jesteś zły, tylko to jest tak, że ty nie każdemu po prostu no, przypasujesz sobą, swoim wyglądem, swoim charakterem, bo powiedzmy szczerze, masz osoby, które ty sam na przykład uważasz, że są mniej inteligentne, że są głupie, że ich nie lubisz. No i widzisz, po prostu masz jakieś kryteria, według których określasz kogoś, że jest taki a taki i tak samo to osoby tak mają. Więc zamiast z tym walczyć, po prostu zaakceptuj to, że właśnie nie jesteś banknotem, który jak każdy zobaczy na ulicy, to powie: o, zajebiście, biorę cię. No nie. Po prostu tak jest, no i tak trzeba z tym żyć, więc im szybciej zdasz sobie z tego sprawę, tym prościej ci będzie po prostu w życiu. I tak samo tutaj z relacjami damsko-męskimi jest identycznie. Jeżeli chodzi o panów, nie ma opcji, że jeżeli zobaczycie dziesięć dziewczyn, to dziesięć na dziesięć powie, że jesteś super piękny i że najlepiej wyszłyby z tobą za mąż, albo nawet wyszłyby z tobą teraz z lokalu w tej chwili. No nie ma takiej możliwości. Po prostu będziesz się części dziewczyn podobał, części dziewczyn się nie będziesz podobał. Ja mam identycznie. Jeżeli ja spotykam się z kilkoma dziewczynami, to ja już z góry zakładam, że którejś z nich po prostu się nie będę podobał, no bo nie ma takiej opcji, żeby dziesięć na dziesięć na dziesięć dziewczyn powiedziało ci: jesteś super, uwielbiam cię. No chyba że wyglądasz jak y, pewni aktorzy, nie będę mówił po nazwisku, ale to ci może tylko zwiększyć tą szansę prawdopodobieństwa, ale wątpię, naprawdę wa- bardzo wątpię i też rozmawiałem z wielu innymi ludźmi, z wielu innymi chłopakami, jeżeli chodzi o właśnie kobiety, że nie będziesz miał dziesięć na dziesięć. Nie ma takiej opcji, więc nawet o tym nie myśl. No i tak samo do dziewczyn. Też się każdemu facetowi nie spodobasz, po prostu jedni wolą brunetki, inni wolą blondynki, jedni wolą brązowe, drudzy niebieskie oczy. Nie przeskoczysz tego i po prostu musisz zdać sobie sprawę, że no nic na siłę. Jeżeli komuś się nie podobasz, no to cześć. Na świecie jest tyle osób, że na pewno kogoś poznasz i to z wzajemnością będziecie się sobie podobali. Kolejna sprawa. Krytyka w miejscu pracy. Załóżmy, że chodzisz do pracy etatowej, gdzie spędzasz tam osiem godzin i teraz te osiem godzin spędzasz na tym, że co chwilę ktoś ci podcina skrzydła, ktoś ci krytykuje i tak dalej, i tak dalej. Okej, możesz mieć to głęboko gdzieś, ale Po co? Po co narażać się na to, że musisz o tym myśleć, w tej energii przebywać? Często jest tak, że niektóre osoby po prostu mają sami złe o sobie przekonanie, mają niską wartość i próbują się dowartościować, obniżając innym tą wartość. Jeżeli ty w takim miejscu pracujesz, to ci bardzo współczuję, ale jednocześnie namawiałbym cię, żebyś po prostu albo otworzył swoją firmę najlepiej, albo żebyś po prostu rozważył zmianę miejsca pracy. Bo na przykład spędzasz w takim miejscu osiem godzin, później umawiasz się ze znajomymi na, na przykład na spotkanie i ja tak miałem, że na przykład y, pewna moja znajoma opowiadała mi, że spotyka, ma jakiś tam czas wyznaczony w tygodniu na spotkanie ze swoją koleżanką, tylko ta koleżanka mieszka, yy, przepraszam, pracuje w takim miejscu, gdzie są cały czas nerwy, cały, cały czas ktoś komuś dogryza i później tamta koleżanka całe spotkanie narzeka tej drugiej o tym właśnie, jak, jak to jest źle. A moim zdaniem po prostu warto zmienić miejsce pracy, jeżeli ci coś nie pasuje i tyle. Więc nie wiem, w czym problem. Nie pasuje ci, zmieniasz i tyle. Zmieniasz, gdzie będziesz się fajnie czuł, gdzie będziesz fajnie miał fajnych ludzi. Wszystko naprawdę kwestią, wiesz, wytestowania. Pójdziesz do jednego miejsca pracy, tam będzie fajnie, do drugiego pójdziesz, będzie niefajnie. No to już wiesz, gdzie pracować. Czasami nawet jest tak, że możesz zarabiać, nie wiem, o pół tysiąca więcej w tej drugiej pracy, gdzie jest ta atmosfera nieco gorsza i nie będziesz tak szczęśliwy z tych pieniędzy, jak tam, gdzie będziesz zarabiał te pół tysiąca mniej, ale za to po całym dniu pracy nie będziesz miał, wiesz, nie będziesz wypluty z energii, nie będziesz miał jakiejś depresji i tak dalej, i tak dalej. A pamiętaj, że żyje się raz i lepiej mniej zarabiać, a bardziej się cieszyć, niż właśnie na odwrót. Zarabiać więcej, a być po prostu smutnym człowiekiem. Ale najlepiej to po prostu założyć własną firmę, żebyś ty sam dobierał sobie ludzi, a nie na odwrót. Żebyś ty miał po prostu pełną kontrolę. I na końcu, tak mi się wydaje, że to jest ostatni slajd, pytanie, co ty sam o sobie myślisz? Bo jeżeli ty masz wewnętrzną pewność siebie zbudowaną na zasadzie, że wiesz, że jesteś mega, jesteś zajebisty, jesteś dobry, że inni ludzie cię lubią, jeżeli masz takie przekonania wewnętrznie w sobie, to ciebie nawet nie będzie ruszało to, że ktoś o tobie powie właśnie, że ty jesteś rybą, że wyglądasz jak, nie wiem, kapeć, jak cokolwiek. To cię po prostu nie ruszy, bo ty wiesz, kim jesteś, znasz swoją wartość i tyle. Więc da, dlatego dałem hashtag wewnętrzna moc, bo to wszystko z wewnątrz wychodzi. I sam zauważysz, że jeżeli ty masz dużą pewność siebie, sam siebie lubisz i akceptujesz, no to też inni ludzie w twoim towarzystwie będą się dobrze czuli, bo ty nie potrzebujesz od nich brać, tylko ty wręcz będziesz im nawet dawał fajne emocje, fajną energię, bo ty już to masz, ty nie, musi, nie potrzebujesz tego brać z zewnątrz. Więc pomyśl nad tym, obejrzyj sobie najlepiej te wideo dwa razy, albo zrób sobie najlepiej jakieś notatki przy okazji. Jeżeli chodzi o ten materiał, on będzie w nieco zmienionej formie na blogu. Jeżeli teraz oglądasz ten film, to już pewnie to na blogu jest.
I pytanie na końcu do Ciebie, czy po tych wszystkich punktach, które Ci wymieniłem, czy dalej uważasz, że warto się przejmować? Napisz w komentarzu, czy warto, czy nie, może masz jakąś swoją własną historię sukcesu od zera do bohatera. Myślę, że jeżeli się tym podzielisz z innymi, to nieco zainspirujesz inne osoby. A jeśli chcesz wiedzieć więcej rzeczy, o których tutaj nie mówię na YouTube, po prostu bo nie chcę, to wejdź sobie na miej zdrowie kropka p l łamane przez zapis, wszystko pisane łącznie. Tam otrzymasz dostęp do bezpłatnego mini kursu wideo, plus ja co jakiś czas będę właśnie Ci wysyłał bardzo ciekawe i wartościowe informacje z zakresu zdrowia, zdrowia psychicznego, z dobrego wyglądu, samopoczucia. Wszystko będę Ci wysyłał darmowo co kilka dni na Twoją skrzynkę e-mail. A jeżeli to wideo się podobało, nie zapomnij łapce w górę, subskrybuj kanał i podziel się tym wideem, wideo, <laughs> przepraszam, nagraniem ze znajomymi. Niech też mają po prostu z tego wartość. Tymczasem dzięki za oglądanie i miłego dnia. Cześć!